Halo?
Dzień dobry, pani Jadwiga.
<clears throat> Mąż pani Jadwigi. Jad- Jadwiga do sklepu wyszła. Yy, z banku pan dzwoni?
Tak.
Proszę powiedzieć, o co to chodzi. Co, co my musimy teraz zrobić?
Mogę z nią... A o której wróci pani Jadwiga? Ja zadzwonię tak, żeby była i ona obok pana.
Ale ja mam dostęp do banku. Mam dostęp. To jest wspólne konto.
Ja rozumiem, ale ta sprawa dotyczy pani Jadwigi, proszę pana. Ja rozumiem, ale ta sprawa dotyczy pani Jadwigi, bo przez jej dane było włamanie.
Dobrze, to no nie, dosłownie 5 minut, proszę, dobrze? Za 5 minut.
Dobrze. To w takim razie mogę zaczekać na linii, mogę zadzwonić za 5 minut, jak pani chciała.
Proszę, proszę zadzwonić. Proszę zadzwonić, bo o, widzę z okna, że już idzie, zanim tu wejdzie na piętro, to 3 minuty i będzie.
Dobrze. Dobrze. To zadzwonię za 2-3 minutki. Do usłyszenia.
Dobrze. Do usłyszenia. Tak, proszę, Jadwiga. Y, Jeszcze raz, halo, halo.
Halo, halo.
Tak, proszę.
Dzień dobry Pani Jadwigo. Z tej strony jest Robert Szymański, specjalista Departamentu Bezpieczeństwa PKO Banku Polskiego. Informujemy Pani, że rozmowa pozostanie nagrywana. Pani Jadwigo, kontaktujemy się z Panią w sprawie tej transakcji, która była zarejestrowana w dniu dzisiejszym na Pani koncie. Na tyle wiem, że Pani tej transakcji samodzielnie nie dokonywała. Czy to jest prawda?
Nie, nie, ja dzisiaj żadnych przelewów nie robiłam.
Mhm, Na tyle już wiem, że pani mąż tak samo ma dostęp do tego konta, ale nie ma możliwości zalogować się na to konto wykorzystując pani dane do logowania. Czy to jest prawda?
Tak?
Czy mogła pani komuś udostępnić swoje dane do logowania, żeby jakieś inne osoby zamiast pani mieli możliwość zalogować się na to konto?
Nie, raczej nie. Nie przypominam sobie, nikomu nie daję. Pilnuję takich rzeczy.
Mhm. W takim razie, jak pani Jadwiga wróci z nią i skontaktujemy się. Do usłyszenia.
Yy, nie rozumiem.
Nie udało się panu.
Nie rozumiem.
Nie słyszę pani Jadwigi.
Przy telefonie.
A gdzie jest pani mąż?
W domu. Dać go do telefonu?
A czy może pani go poprosić tutaj obok?
Tak? Marek! Chodź! No, co tam? Tu pan chciał z tobą. Halo, proszę.
Halo?
Dzień dobry, pan Marek.
Tak? Dzień dobry.
Pani Jadwiga już wróciła na to.
Tak?
E, Po pierwsze, panie Marku, prosiłbym pana mi poinformować, czy mógłby sobie pan przypomnieć w ostatnim czasie jakieś problemy z logowaniem u pana i u pani Jadwigi?
Chodzi o to konto w PKO?
Tak.
Nie, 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 nie przypominam sobie. Wszystko w porządku. Wszystko jeszcze przed chwilą.
A kiedy państwo ostatni raz logowaliście na swoje konto?
Sp- Jeszcze przed. <clears throat> Jeszcze. No dzisiaj się logowałem po, po pana telefonie. Tu żona mi powiedziała i wszystko jest w porządku. Żadne pieniądze y, nie, nie, nie zniknęły, także wszystko jest w porządku.
Rozumiem. A czy korzystacie z aplikacji IKO, czyli do logowania, aplikacja mobilna?
Tak. Tak, w telefonie, tak.
Czy mieliście, czy mieliście kiedyś jakieś problemy powiązane z tą aplikacją?
Nie, nigdy. Nie, nie pamiętam. Tam jakieś prace serwisowe były, ale, ale to chwilowe jakieś w nocy najczęściej. Tak, to w porządku. Ale nie, nie rozumiem, mm, dlaczego pan dzwoni do nas, o, o co chodzi, co się stało w ogóle, bo nie bardzo rozumiem.
Pani Jadwigo w dniu dzisiejszym musiała być poinformowana o tym, że był zarejestrowany przelew, który jeszcze na etapie weryfikacji pozostał zablokowany.
Przelew z naszego konta?
Przelew w wysokości 600 tak, na firmę Global Travel.
Global Travel. Na jaką kwotę?
600 zł.
Nie, to, nie, to, to my nie robiliśmy. To ktoś się musiał włamać. Ma, o matko. O kurwa, to kto miał mieć dostęp?
A kiedy pani Jadwigo ostatni raz logowała się na to konto?
Jaćka, kiedy się logowałeś? No nie wiem, no. Przez komputer ostatnio. To jak za prąd płaciłam. To kiedy? Ale kiedy to było? No. Pierwszego chyba jakoś. Nie wiem, tu żona mówi, że jakiś tydzień temu. Tydzień temu, także to na.
Aha, tydzień temu.
Mhm.
Rozumiem. A jakiego ostatniego SMS-a pani Jadwigo lub pan dostawaliście od naszego banku?
Nie wiem, nie pamiętam takich rzeczy.
Mhm. A czy może pan w tym momencie sprawdzić, jaki ostatni SMS wyświetla się u pana?
Zaraz, zaraz zobaczę.
Nie, nie mam, nie mam żadnych SMS-ów. Nie mam na tym numerze żadnych SMS-ów.
Rozumiem. Dobrze, dobrze. Wyślę tą informację do działu technicznego. Czyli od odbiorcy PKO BP pan nie dostawał i pani nie dostawała żadnych SMS-ów, tak?
Nie no, czasem przychodzą jakieś SMS-y, ale tylko są kasowane od razu. Jakieś reklamy, jakieś, jakieś potwierdzenia. To nieraz przychodzą.
Mhm. A kiedy pan ostatni raz płacił kartą pani Jadwigi?
A jakie to ma znaczenie? Nie pamiętam takich rzeczy. To ja tylko mam kartę, Jadwiga nie ma.
Mhm. A czy istnieje w ogóle Jadwiga?
A dlaczego ma nie istnieć?
No bo myślę, że nie istnieje, że istnieje tylko i wyłącznie pan Marek.
Mhm. Nie podoba mi się ten telefon pana. Do czego, do czego pan, do czego pan zmierza w ogóle?
Mi też. Dla- Dlaczego pan mi kłamie? Takie pytanko. Czy ma pan w tym momencie nagranie jakieś, nie wiem, może na YouTube'a?
Nie, nie mam.
No ja śmieję się z tej strony, ja nie wiem jak tam u pana, ja z tej strony śmieję się naprawdę.
Mhm. Dobra, a skąd pan dzwoni do mnie?
Lublin, Departament Bezpieczeństwa.